Witam serdecznie, tu Emilia. Dziś zaprezentuję Wam pilates na stojąco. Stańmy sobie wygodnie w lekkim rozkroku, ręce wzdłuż tułowia i zacznijmy od kilku krążeń obręczy barkowej do tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i do przodu i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, w górę i w dół. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Klatkę piersiową otwieraj, zamykaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wystarczy i zwiększ zakres ruchu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i do przodu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. W górę i w dół. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i ze skrętem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ze skrętem. Do tyłu popchnij, do tyłu popchnij i sześć, siedem, osiem. Na wprost. Unieś ręce w górę i pogłębiaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wystarczy, a prawa z lewą. Hop, hop. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i pogłębiaj. Raz, 2, 3, 4, zmień. Raz, 2, 3, 4, zmiana. Raz, 2, 3, 4 i ostatni raz zmiana. 2, 3, 4 i wystarczy. Ręce krzyżuj, popchnij do tyłu. Raz, 2 i w tył. 3, 4, 5 i do tyłu. 6, krzyżuj i w tył. 7, 8 i pogłębiaj. Raz, 2, dłoń do mnie skieruj. 3, 4, 5, łokcie w lekkim zgięciu. 6, 7 i 8 i wystarczy. Spokojny, góra, wdech i wydech. I jeszcze raz. Unieś z wdechem i wydechem ręce wzdłuż tułowia. Unieś w górę, odłóż. Raz, jestem wyprostowana. 2 i dół. 3, 4, wdech i wydech. 5, 6 i popchnij ręce do tyłu za plecy. 7, 8 i jeszcze jedną. Raz i dół. 2 i dół. 3, 4 i wróć. 5, 6, 7, 8. Wystarczy. I unieś ręce w górę i pulsuj tylko do tyłu. Raz, 2, 3, 4. Malutkie pulsuj w tył. 5, 6, 7, 8. Wystarczy. Ręce odłóż. Dobrze, ręce do zgięcia, tak, w stawie łokciowym i zamykaj, otwieraj. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i w górę. Raz, 2 i zostaw. 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Wystarczy. Ręce wysoko w górę, tak, tych kilka ćwiczeń rozgrzewających obręczy barkowej już za nami. Od razu wykonamy sobie docelową część dla ramion. Dobrze, i powolutku odłóż przodem. Jeden spokojny wdech, góra I wydech. Dobrze. Ręce wzdłuż tułowia trzymaj na udach i unieś raz jedną góra, raz drugą w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Machnij mocno za plecy ręka. Wdech, wydech, wdech, wydech. 7, 8, druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i oburącz. Raz i uda. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zostańmy z rękoma w górze i malutkie krzyżuj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. A złap ręka z ręką. Pierwsza seria obręczy barkowej za nami. Już przechodzę do drugiej. Powolutku ręce odłóż, skróć, chwytając za łokcie, unieś i odkładaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ręce zostawiamy, tak? I ręce prostuj i połóż, prostuj i połóż. Raz, dwa i kładź. Trzy, cztery, cały czas wysoko. Pięć, sześć, siedem, osiem, druga. Raz, cały czas przy uszach. Dwa, trzymaj ramiona. Trzy i hop. Cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Ręce zostaw nad głową. Trzymaj dłoń na łokciu i powolutku pulsuj do tyłu. Raz, dwa, trzy, tu pulsuj. Cztery, 5, oddychając, 6, 7, 8, drugą. Raz, dwa, jeszcze pulsuj. 3, 4, 5, 6, 7 i 8. A unieś ręce w górę. Druga część obręczy barkowej za nami. Tylko jeszcze trzecia została nam. Dobrze, powolutku odłóż ręce. Dobrze, ręce złap tu z tyłu i unieś raz jedną, raz drugą. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i jeszcze jedna. Raz, dwa, trzy, cztery. Wysoko dźwigaj. Wydłuż, na głowę połóż. Wydłuż, na głowę. 5, 6, 7, 8 i dwie ręce. Raz i głowa. 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Wystarczy. Unieś wysoko ręce, jak najwyżej. Trzymaj. I powolutku dół i spokojny góra, wdech i wydech i łyczek wody i wracamy. Obręcz barkowa za nami. Teraz przejdziemy sobie do talii. Najpierw ją rozruszamy, rozgrzejemy, a potem kilka docelowych ćwiczeń. Dłonie połóż wygodnie na talię i kilka kółeczek. Hop i hop, hop i hop. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A skręty w prawo i w lewo, w prawo i w lewo. I 5, 6, 7, 8. Wystarczy, a ręce unieś w górę i spróbuj całym tułowiem pokręcić kółeczko, zjeżdżając z rękoma. Niżej i wyżej, niżej i wyżej. I 5, 6, jeszcze kręć, 7, mocno wyciągając w górę, 8 i w drugą stronę. Raz, 2, 3, góra, góra, 4, 5, 6, 7 i 8. Wystarczy. Unieś ręce, przenieś lekko w bok, góra, przeciwny bok, góra, a złącz noga z nogą i bok, góra, bok i góra. Odłóż powolutku ręce. Jeden wdech, wydech i dół, ręce wzdłuż tułowia, nogi w lekkim rozkroku, łopatki mocno ściągnij z tyłu i w prawo i w lewo. I raz, dwa i dwie ósemki takie, 3, 4, 5, stopy na podłodze, 6, plecy wyprostowane, 7, 8 i jeszcze jedną. Raz, dwa, jak najniżej zjeżdżaj ręką po nodze, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wystarczy i ręce wyżej i to samo w prawo i w lewo i raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i jeszcze jedną. Raz i przeciwna strona. 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 i wystarczy. Ręce odłóż powolutku do dołu. Dobrze? I przejdę do docelowego ćwiczenia. Jedna ręka wyprostowana, druga za uchem, za głową i dół i wracaj. Raz i dwie ósemki. 2, 3, 4, 5 i na środek. 6, 7, 8 i jeszcze jedną. Raz i środek wróć. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wystarczy i zmień rękę. Przygotuj łokieć, przygotuj dłoń. Ręka wzdłuż tułowia. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i druga. Raz, 2, 3, 4 i wyprost. 5, 6, 7 i 8. Wystarczy jako ćwiczenie kolejne. Ręce wzdłuż tułowia, paluchy mocno skieruj w prawo i w lewo i próbuj rękę położyć na podłodze. Raz, 2, 3 i 4. Raz, 2, 3 i 4, 7, hop, 8 i ostatnią. Raz, 2, 3, 4, 6, hop, 7, hop i 8 i wystarczy. Już wyprostowana jestem. Ręce połóż znów za głowę, za uszy i będzie kolano do łokcia dążyć. Prawy do prawego, lewy do lewego. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Druga. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i trzecia. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wystarczy. Odłóż na chwilkę ręce. Wykonamy podobne ćwiczenie, lecz tylko na jedną stronę. Tylko prawy łokieć, prawe kolanko. Tu ósemka i za chwilę zmiana. Tu ósemka. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zmień stronę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeszcze po jednej ósemce zacznij od nogi, którą wykonywałaś pierwszy raz i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i zmiana nogi i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I na końcu, tak jak na początku, raz prawa, raz lewa, trzy ósemki. Przygotuj ręce i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Druga. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i ostatnia. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Wystarczy. Odłóż ręce, łyczek wody. Dobrze, i nasze mięśnie skośne brzucha zakończymy ćwiczeniem skrętnym. Złap ręka z ręką, łokcie szeroko, trzymaj je ręce wysoko, nogi w lekkim zgięciu i wykonaj skręt w prawo i w lewo. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4, 7, hop, 8, druga. Popchnij łokieć za plecy, mocno za siebie. 2, hop, 3, hop, 4, hop, 5, hop, 6, hop, 7, hop, 8 i wystarczy. Odłóż ręce. Spokojny wdech i wydech. Dobrze. Przejdziemy już do dolnej części ciała, czyli nasze nogi, nasze pośladki. Wszystko dzisiaj w pozycji stojącej.
Stań wygodnie w lekkim rozkroku i unieś raz prawe kolano, raz lewe kolano. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i dodaj rękę. Raz, dwa, trzy, prawa noga, lewa ręka. 4, 5, 6, 7, 8 i ostatnią. Raz, dwa, wysoko wyciągnij, wydłuż rękę. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wystarczy. Kilka wdechów, wydechów. Dobrze, będę kierowała teraz kolano w bok. Znowu wygodnie stań i kolanko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dodaj rękę. Raz, dwa, trzy, cztery. Gdy kolano w bok, ręka w górę. 5, 6, 7, 8 i dwie ostatnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i ostatnia. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze dźwigaj i kolano i rękę unoś. 5, 6, 7, 8. Wystarczy. Stanę bokiem, aby były widoczne moje kolanka. Stań na baczność i kolana. Hop, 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 hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Druga. Raz, dwa, trzy. Lekko posuwaj je do przodu. 5, 6, 7, 8. Ostatnia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wystarczy. A stań na palcach, unieś ręce w górę i potrzymaj, stań szerzej i spróbuj wytrzymać tą pozycję. Ręka już nie trzyma ręki, stój na palcach. Palce prawe, palce lewe, ręce wysoko w górze i trzymaj tą pozycję, wyciągając, wydłużając się.
Uff, jeszcze, jeszcze. Wytrzymaj, utrzymaj równowagę. Gdy masz problemy z równowagą, złap ją i spróbuj jeszcze kilka sekund postać razem ze mną. Dobrze, i powolutku odłóż ręce, odłóż nogi. Dobrze. Następnym ćwiczeniem, jakie wykonam, nogi troszkę szerzej i kolana hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, druga. Raz, nie odklejaj podeszwy od podłogi. 3, 4, kolanka w przód, wróć, w przód, wyprost. 5, 6, 7, 8 i ostatnia. Raz, idź w dół i góra, dół i góra. 3, nie pochylaj, nie pochylaj się do przodu. 5, 6, 7 i 8. Wystarczy. Wróć jeszcze raz do pozycji na palcach, ręce w górę i wydłuż, wyciągnij się i trzymaj. Trzymaj, trzymaj. Jeszcze wytrzymaj, tak? Dopiero 10 sekund za nami, kolejne 10 przed nami. Tak? I po tej dziesiątce ostatnia 30 sekund w tej pozycji. Paluchy, ręce w górze, w lekkim rozkroku utrzymuj równowagę, gdy ją straciłaś. Szybciutko złap i wróć do mnie. I ostatnie 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i powolutku odłóż wszystko. Dobrze. Kilka wdechów, wydechów. Dobrze. Stań szeroko. Kolana lekko na zewnątrz skieruj. Przejdź biodrami w dół, ręce wzdłuż tułowia i spróbuj paluchy, tylko na paluchach zostać, unoś pięty góra, dół. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, trzymaj tą pozycję, 6, 7, 8, druga ósemka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i trzecia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i 8. Wystarczy. Odpuść, wyprostuj nogi, a nawet złącz je. Trzy ósemki wykonywałam obunóż. Wznosiłam się na palce, opadałam na pięty. Spróbuję teraz raz prawą, raz lewą. Znowu stań szeroko, paluchy skieruj na boki, pięty do środka. Obniż biodra i raz jedną, raz drugą. Raz i hop. Dwa i hop. Trzy, 4, 5, a wydłuż ręce. 6, 7, 8, druga. Raz, dwa, trzymaj ręce. 3, 4, 5, jeszcze po niej ostatnia. 6, 7, 8 i ostatnią. Raz, dwa, 3, 4, 5, jeszcze troszkę trzymaj ręce. 6, paluchy są i piętę unoś, piętę unoś. 6, 7, 8 i wystarczy. Odłóż ręce, złącz nogi i powtórzę.